Hej, cześć, siema wam wszystkim, z tej strony Tern. To jest odcinek, randomowy odcinek z World of Warcraft, z levelowania mojego alta, który nazywa się Valalt i jest hunterem w specu Beastmaster. Aktualnie tak po prostu chodzę, robię sobie zadania, już biłem 43, 44 level. Tam jestem zakolejkowany i na jakiegoś dungeonika, i na jakiegoś battlegrounda, więc jest ogólnie fajnie. A tak to sobie chodzę i wykonuję questy. Tak. Dla tych, którzy nie wiedzą, moim mainem jest DK. Dokładniej to Blood DK, przynajmniej na rajdach. Aczkolwiek Frost DK mam do niego też ekwipunek i też mi się nim bardzo fajnie gra. Więc nie ograniczam się tylko do jednego. Aczkolwiek tak się zastanawiałem nad przemainowaniem się i właśnie wbiciem. Mam takie wrażenie, kurde, zawsze lubiłem Hunterów i chyba mam takie podświadome pragnienie, żeby ten Hunter stał się moim mainem. Nie wiem, czy uda mi się spełnić, aczkolwiek już wiem, że na pewno fajnie mi się nim gra i na pewno pogram nim jeszcze trochę. To wiem na pewno. Hopla. I niszczymy ich. Dla tych, którzy nie wiedzą, nie, to nie jest żaden priv ani nic w tym stylu. Gram na globalu. Ogólnie kiedyś pograłem sobie przez chwilę na privie i później znowu wróciłem do globala i uznałem, nigdy więcej nie będę na żaden priv. To jest taka różnica. To nie ma w ogóle przyjemności z zabawy na ten, o czym ja mówiłem? Na privie, tak, na privie, przepraszam, trochę się zamyśliłem nad zadaniami, bo z tego co wiem, to chyba muszę na dół tam zejść, tak? Aczkolwiek nie jestem pewien. Dobra, ulepszę sobie mojego. Tutaj? Chyba tutaj musiałem przyjść. Co z moim petem? Aha, stana dostał. No dobra, no to sam sobie poradzę. Opla. I pułapka. I zabijamy sobie. A nie, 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 bo umrę, umrę, umrę. Fuck, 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 fuck. Okej. Oh my god. Ile mam zdrowia? To troszeczkę za dużo ich wziąłem jednak. Sekunda. Zrobię sobie coś do jedzonka.
Nie wiem czemu, ale nie słyszę muzyki. Nie podoba mi się to. Nie mam nic do jedzenia. Mam jakiegoś healing potiona. Dobra, powiedzmy, że wystarczy. Dopiero za level dostanę możliwość wybrania w talentach tego. A zaraz wam pokażę. Tak się zastanawiam nad Aspect of Iron Hawk, który zmniejsza obrażenia, które otrzymuje o 25%, czy Spirit Bond, który leczy i mnie, i mojego peta co sekundę o 2% zdrowia. Co 2 sekundy o 2% zdrowia mnie leczy, więc tak kurde, nie jestem pewien. Ale chyba wybiorę jednak Spirit Bonda. Spirit Bond. Tak jakoś bardziej mi się podoba. Hopla. I zabijamy Living Rot. Po co mi to jest? Miałem H7 jakoś. Okej. Teraz coś jeszcze Death Cultist coś. Muszę zdobyć Death Cultist Robes. Różdżki martwych kultystów? Okej, jak to woli. Mogę zdobyć, jeżeli chcecie. Opla. I martwy. Patrzymy na runa. O, i wyskoczyła nam instancja. Zul'Farrak. Tylko jeszcze sobie wylutuję. Zakończę. Ok. I możemy wchodzić. Jeszcze tylko tank i DPS musi zaakceptować. Ok. Chyba do tego budynku mam wejść, z tego co rozumiem. Opla. I jesteś martwy. Przysładek Fenix. Może tak pokrótce. Na pewno wrzucę wam do opisu dla ludzi zainteresowanych, jakie mody używam. To wrzucę do opisu. Ale mogę na szybko powiedzieć. To jest Bartender. Dzięki niemu zmieniam mój HUD. Używam też Mapstera, aczkolwiek jest wyłączony w tym momencie, bo nie można go używać ten w... Sekunda. Nie można go używać w Battlegroundach. A sobie pójdę na Warsong. I to jest powód, dla którego musiałem go wyłączyć. I co jeszcze tu używam? Używam Recounta, żeby patrzeć, jaki damage robię. Mam wrażenie, że ten głos I see you, kiedy się pojawia, zagłusza mnie. Nawet nie mam wrażenia, jestem tego pewien. Albo że nie wiem, <laughs> nie pamiętam, gdzie to przyciszyć, nie chcę się tego teraz szukać. Okej, póki co. Disengage.
Opla. I martwy. Napieprzam taki duży damage z racji, że no, mam wszystko, co mogę w heirloomach. Nie, przepraszam, nie mam trinketów. Nie mam heirloomowych trinketów. To jest jedyne, czego mi brakuje póki co. Dobra, najpierw zrobię sobie to. I idziemy, idziemy, idziemy. Więc powiedziałem już o bartenderze. Fontera też używam, aczkolwiek to nie jest zawsze. Out of range? Nie, to nie tak. Może zabić muszę. Aha, body, spoko. Dobra, z ciał. Dobra, teraz powinienem móc. Invalid target. Plugged. O, tu jest. Plugged elemental. Tamten chyba nie był jak tak. No nic, popełniłem błąd po prostu. Opla, opla, opla. I zabijamy ich. Tak w sumie jakbyście chcieli więcej albo takich randomowych odcinków, albo po prostu fuck, jak invalid target? To co tu nie jest invalid target, jak tak? To jest... Dobra, spróbuję tego jak tak. Jakbyście chcieli więcej odcinków z levelowania tej postaci, albo innych, naprawdę mam każdą klasę, ale do 90 dobiłem tylko i wyłącznie DK-em. No kurde. Wiecie co? Za chwilę wracam. Tylko sprawdzę na Wowheadzie, co tu trzeba zrobić. Okej, już jestem z powrotem i już wyczytałem, co tu trzeba zrobić. Body nie równa się corpse, czyli nierówne jest z trupem. Muszę wejść i dokładnie to zrobić. Czyli muszę wejść w combat z nim i dopiero wtedy użyć na jeszcze żywym. No dobra. Troszeczkę podchwytliwe. Znaczy podchwytliwe, po prostu źle przeczytałem i tyle. Ale od czego jest Wowhead? Wowhead to jest coś pięknego dla graczy. Sam WoWa gram już od 2008 albo 2009 roku. Tylko że miałem dwuletnią przerwę. Czyli w WoWa gram już 5 lat, niecałe 5 lat. Znaczy w WoWa gram 3 lata od 2008 roku. Tylko że pograłem sobie najpierw przez rok i miałem dwuletnią przerwę i teraz znowu od 2 lat wznowiłem. Problem tylko jest taki, że to jest moje drugie konto. To jest moje drugie konto, ponieważ moje pierwsze, czyli to, które założyłem w 2008 roku i na którym grałem przez rok, na nim miałem już chyba Cataclysm albo Wrath of the Lich King. Nie pamiętam. Ale już tam nabiłem na jakiś dosyć ładny level jakąś postać. Chyba to też był Hunter.
No ale niestety, bo jak po tych 2 latach się zalogowałem, to okazało się, że ktoś się włamał na moje konto, tak zostało ono zablokowane i żeby odzyskać, to muszę zmienić hasło, a żeby zmienić hasło, to po pierwsze muszę pamiętać maila, a ja nijak nie pamiętam maila, a po drugie muszę wpisać swoje imię i nazwisko. Problem w tym, że byłem mały i wypełniałem to na szybko i podałem fałszywe dane. No i niestety już nie dało się tego konta nijak odzyskać. A szkoda. No ale przez to przez 2 lata zniechęciłem się z tego właśnie powodu. Właśnie zobaczyłem, że mówiąc do was, kompletnie się nie skupiam na grze i zapomniałem zbierać ich. Ale wracając do tematu, założyłem drugie konto, tym razem podając prawdziwe dane. I dobrze, bo pół roku temu znowu jakiś Japończyk próbował mi się włamać na konto. I tym razem mogłem odzyskać już wszystkie dane, a już wtedy miałem wylewelowanego mojego DK'a do 90 levela z nawet całkiem niezłym ekwipunkiem, więc to by była duża strata. Ale, Boże, wracając do nie początku historii, tylko co ja zrobiłem, kiedy założyłem to drugie konto? No to najpierw założyłem sobie Paladyna, Dwarfa Paladyna i tak sobie uznałem, a pogram sobie nim trochę. Tak dobiłem nim do 60 levela i uznałem, kurde, we Wrath of the Lich King doszedł DK, bo już sobie kupiłem tam do Kataklizmu, bo jeszcze wtedy nie było Mists of Pandarii. Może by tak pograć tym DK-em? Tak uznałem, okej, fajny pomysł, zrobiłem sobie DK-a, zacząłem nim od 55 i wbiłem nim w ciągu kilkunastu dni, chyba kilku, tam 5 dni, 85. Byłem na serio mega w to wciągnięty. I to tak naprawdę <laughs> chyba na tyle z mojej przygody z WoWem, a widzę, że cholera, wyczyściłem wszystkich przeciwników. Tak kompletnie what the fuck. Ale ja jestem głupi. <laughs> O Boże. Co ja zrobiłem w ogóle? A dlaczego to mi się nie... ten... Widzę, że jeden quest mi się nie chciał zrzucić. Gdzie to jest? To jest to. Okej. O, jest jeden. Dobra. Mam cię. Jeszcze tylko dwóch potrzebuję. Hopla. I martwy. Gryzie piach. Nie, to nie działa pod wodą. Więc tak jak mówiłem na początku, Odcinek już chyba trwa kilkanaście minut i tak wydawałoby mi się, że to na tyle. Jeżeli chcecie takie odcinki, to po prostu napiszcie, czy chcecie zlevelowania tej postaci, czy może zlevelowania mojego DK'a. Wiecie co, a w tym momencie żegnam się z wami. Fuck. Dobra, spieprzyłem. Chciałem tak ładnie zatańczyć na koniec, ale fuck, nie wyszło. Więc tak, piszcie, czy chcecie odcinki z grania moją 90 jako DK-em, czy może chcecie patrzeć na postępy naszego pięknego Huntera. A tymczasem żegnam się z wami. Pa, pa.